Siemano widzowie, z tej strony Kaktus i ym, no dzisiaj ym, no możecie zauważyć już mój stan konta w Stumble Guys i tego skina. Nie wiem, jak to się dzieje, ale zawsze jak coś dropię, to to nie nigdzie na medyczce i to nie tylko jest ten skin, ponieważ tu sobie tak zrobię, y, ponieważ też ym, mam banana, ale popatrzcie tutaj, bo dodali trzy nowe skiny, a mianowicie to jest Dead Fred, y, Jack Lantern i Stumble S T. Nie wiem, jak to przeczytać, ale mam nadzieję, że to dobrze przeczytałem. E, mamy tu też nowe animacje, takie zombie danie, mm, taniec zombiego, o tak to nazwijmy, i tutaj taki taniec tutaj, ym, więc no i tu jeszcze kroki są też nowe, takie śrubkowe, takie cukierkowe i taki slime, co mi się strasznie bardzo podoba. Yy, więc yy, no i też dołączyłem do teamu, jak nie widzieliście shorta, to wpadajcie. Ym, no więc to tyle z nowości, a my już tutaj przechodzimy do pasa i klikamy tutaj aktywuj. I popatrzcie sobie tutaj. Na początku może sobie zrobimy takiego jeszcze spina jednego mm, epickiego i potem jeszcze jednego rzadkiego. Może ja trochę przyciszę to. Ym, jakby było coś specjalnego, to by było wow. Albo w sumie może ja sobie zakręcę jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. Kręcimy. I może nam jakaś legenda wypadnie, bo nie ukrywam, że przed chwilą wygrałem. O ku... Nie, nie dropnie, nie dropnie. Jakoś jeszcze nie miałem? Aha, dobra. To teraz jeszcze epickie, ale wiecie, zawsze na plus, bo... <clears throat> Przepraszam, bo ja trochę chory jestem, to jakbym kaszel wysoki. <clears throat> Ale zawsze to na plus, bo mamy nowego epika. O, i tutaj jeszcze nam się zwróciło duplikat, więc wszystko git. Więc już przechodzimy do pasa. Tu, już, tu jeszcze mamy y, darmową skórkę zwykłą lub lepszą. Więc kręcimy. Tu może wypaść wszystko i nic. <laughs> Jak to się mówi.
Czyżby to było rzadkie? Nie. Ja go chyba nie mam, nie mam, dobrze pamiętałem. Więc teraz odbieramy i teraz jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Czy to on się zacznie jakoś kręcić, czy co? Czy... No, zobaczymy, czy to po prostu będzie tak o i to będziemy mieć po prostu. No, nie wiem, klikamy odbierz. Aha! Nie! Nie! Oni to tak naprawdę zrobili. Dobra, naprawdę bardzo śmieszne. Nigdy takiego koła nie widziałem. Szczęśliwego, że ciągle tylko legend. No to pewnie tak będzie też z duszkiem, ale jeszcze wam go nie pokazywałem. Znaczy pokazywałem, ale pasa nie pokazywałem. Więc tutaj mamy na piątce slajmowe kroczki. Oczywiście nie liczę tych żetonów i tych i klejnotów, ale też można zauważyć, że w tamtym pasie było sto klejnotów, a nie dziesięć. Yy, a tak to tutaj jest jeszcze kroki śrubkowe i emotka R I P na jedenastce. Ym, tutaj na piętnastce jest, y, są cukierkowe kroki i tutaj już na końcu. Tak, anima-, animacja dri-, drwin, ten taniec taki, co nie wiem jak go nazwać, i emotka na dwudziestym trzecim, no i widzicie. I tutaj też jest legendarny duszek. Z tego co pamiętam, to tam Dead Fred, coś takiego. <laughs> No i tu są te animacje też na końcu i emotka specjalna, ym, wykop innych graczy. I to dzisiaj postaramy się sobie mm, wziąć i ogólnie będę tutaj ym, kupował te poziomy, ale teraz póki to jest parę gwiazdek do wbicia, to y, spróbuję to tak jakby wbić, a my się widzimy, bo też jest nowa mapa i y, widzimy się, jak mi się wylosuje ta mapa. Y, widzowie, też tak prezentuje się ten skin ym, w akcji, taki oto jest bardzo fajny. Ej, Dynamitron, nie popychaj mnie. Teraz ja cię walnę. Zaraz będę miał emotkę, to się chłop... Dobra. Wchodzimy, więc też chciałem wam to pokazać, a w sumie to jest ostatni mecz, a może się Bot Dash dropnie na ostatni ten, bo tak się nazywa ta nowa mapa. To nie będę zatrzymywał nawet nagrania. Mm. I miejmy nadzieję, że nie będzie żadnego Laser Tracer, tylko Bot Dash. Uff, teraz będzie. Możecie już widzieć taką nietypową mapę, bo jest ona nowa. No nie, no Lavaland, a obok był Bot Dash. No ale pokażę wam, jak moja forma w Lavalandzie. Mm, tutaj trzeba dużo skakać. W ogóle taka ciekawostka, nie licząc y, Body Dasha, znaczy no, nie licząc Body Dasha, y, to, y, to jest najnowsza mapa.
No i właśnie widzicie, to, to ten dynamitron mnie zepchnął, więc no. Ale ja też uznałem, że nie ma większego sensu wbijać tego, to ja sobie jeszcze ym, tak jakby jedną rundę zagram i już widzimy się w pa- Widzowie, teraz zauważyłem, bo mi się trafiło Paint Splash, zauważyłem, że teraz jest taka dyniowa farba, a nie zielona. Jest fioletowa i taka dyniowa. I dalej też pewnie będzie. A nie, to dodali jeszcze nowy kolor do tego. Ja jak coś to chcę celowo odpadnąć, ale pokażę wam takiego trika. O, widzicie? A taki triczek fajny. No więc ja sobie zadabuję i czekamy, aż wszyscy przejdą. A więc my już jesteśmy w pasie i tutaj mamy rzadką lub lepszą skórkę, więc od razu ją odbieramy. Halo? O, dziękuję. W ogóle taka ciekawostka, że przez pół godziny jak był ten nowy update nie mogłem wejść, bo serwery były prze przeciążone. No więc tutaj nam dropi pszczółka, oczywiście duplikat i kupujemy pierwszy poziom z dwudziestu ośmiu, które będziemy kupować. No już jest, tak, o, zaraz sobie to pozbieram spokojnie. Po pierwsze chcę wszystko już to mm, wydać na odbieranie. Szybciej, szybciej. Dobra. O, no i już na przykład nie mamy klejnotów, więc tutaj sobie odbieramy. Te żetony też sobie przy okazji odbierzemy. Tak, slajmy. Te spiny wszystkie zostawię na koniec. No już mamy sto sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że mi tych klejnotów starczy. Od razu sobie odbierzemy. Tutaj. O, następne klejnoty. Chyba twórca wie, że ja to po prostu chcę kupić i mi tutaj ciągle daje te klejnoty. Więc pozdrawiamy wszystkich twórców Kitka Games. Znaczy twórców y, Stumble Guys ze studia Kitka Games. I mamy chyba problem, bo mamy tutaj zero klejnotów, a tutaj akurat jeszcze trzeba wbić jeden poziom i będziemy mieć następny klejnot. Klejnoty. Aha, bo ja przez chwilę myślałem, że to dobra. Ym, to ja szybko wbiję ten jeden poziom i się zaraz widzimy. Dobra, więc widzowie, jednak doładowałem klejnoty i ym, mamy dwieście pięćdziesiąt klejnotów i kupujemy następne rzeczy. I tutaj odbieramy od razu klejnoty. Już się zbliżamy przynajmniej do końca, więc nas będzie na to stać. Chociaż nie wiem. Albo może nas będzie stać. Nie, no raczej będzie, dobra. Na lajciku i do tego jeszcze sobie pospinujemy raz. O, rzadki lub lepszy. Jest! Mamy pandę! Jest! Dobra, klikamy OK. Mm. I zostało nam dwadzieścia klejnotów. No, znaczy mi. No ale trudno, czego się nie robi dla odcinka. Eee, więc no, mm, idziemy na samiuteńki początek. Więc tak, zwykłe lub lepsze. Tutaj pewnie nic ciekawego nie wypadnie. Przepraszam. O, epickie. Spoko, duplikat jeszcze mamy klejnociki. Znaczy dwie siedem. Mm. Dobra, rzadkie lub lepsze i legendarne nie. Ale jakby wypadła w ogóle ta nowa epicka, ta, yy, no zapomniałem jak to się nazywa, jakaś taka wampirzyca, tak to nazwijmy, ja wam ją pokażę. O, właśnie ta. Albo kotek też by był fajny. Ale z niej bym by się, by, był się bardziej cieszył. W ogóle mamy mam dwieście żetonów Stumble. Dobra. Klikamy. Ale w ogóle fajnie, że dodali emotkę R I P. Mm, nietypowe, nietypowe. I to jest duplikat? Nie. Tutaj kroki śrubkowe, R I P odbieramy i losową skórkę, rzadką lub lepszą. Dobra. Mm, a jak wypadnie ta, ta, ta legenda? Zapomniałem, jak ona się nazywa. Mm, ten taki zombie jakby. To fajnie by było, ale dobra. Szczęśliwy spin, potem sobie jeszcze w sumie to wszystko pooceniamy i będę kończył ten odcinek. On ogólnie jest... O, nowy, jak fajnie. Przecież ja tu pół nowych skinów dostanę. No, ale potem sobie jeszcze pooceniamy te wszystkie rzeczy i będę kończył odcinek, bo to jest taki odcinek ogólnie z pasa, kupowania go i w ogóle. Że jest nowy sezon. Hmm, znaczy sezon, no wiecie o co chodzi, karnet i w ogóle. Następny duplikacik, no to teraz. Um, zwykłe lub lepsze. Nie, nie, to się nie dzieje. Uff, to się nie dzieje, bo... Dobrze, że to się nie dzieje. Le- lepiej dla mojej psychiki. Dobra. Już mamy chyba z jakieś dwieście dziesięć tego mm, żetonów Stumble. O, animacja Drive. Drive? Chyba tak to się czyta jakoś. Nie wiem, nie umiem angielskiego za bardzo.
Więc dobra. Legendarne ze zwykłego wypadło. O, piłkarz. Dawno mi w ogóle nie wypadł piłkarz. Em, emotka ta, bardzo fajna. Tutaj jeszcze emotka boom, żetony. No i tu już nam mało zostało. To tu już przechodzimy do ostatnich spinów. Dobra. O, legendarne, jak fajnie, duplikacik. trzydzieści żetonów. No i teraz tu już nam ostatnie zostało, więc pierwsze otwieram tą animację. Tutaj ym, zwykły lub lepszy spin. I tu nam dropi nietypowe, rzadkie. Duplikat rzadkiego, to teraz jeszcze animacja drive. Tutaj rzadkie. Robimy to tak po kolei. Rzadkie, rzadkie, epickie i nietypowe. Dobra. W ogóle nawet nie wybuchłem. O! Ja się, ja się bardziej cieszę z tych rzeczy niż z duplikatu legendy pierwszego. Ale to jest zawsze nowa skórka, a nie jakaś tam legenda. Nie gadaj, że jeszcze banan będzie. Nie. Nie mógłby być, bo przed chwilą była legenda. Dobra, więc teraz epickie. Ja się jeszcze nie zastanawiałem, jaką emotkę sobie dać. Nie gadaj, że legenda będzie. Nie. Jakby coś specjalnego było. Eee... Aha. Okej, to było dziwne, wywaliło mnie ze Stumble Guys i... I... Okej, dziwne. Więc teraz legendarne, ja chcę zobaczyć to jeszcze raz. Ała, od tego oczy aż bolą. To jest takie bardziej, bardziej złociste, dobra. Wyposaż teraz. I emotka specjalna. Więc teraz przechodzimy sobie... Nie, nie chcę jeszcze mega ofert. trzysta! Ile ja za to spinów kupię? dziewięć spinów. dziewięć spinów, tak o. To zaraz jeszcze zakręcimy. No i teraz oceniamy wszystko, co nowe. Tego tutaj skina oceniłbym, myślę, że takie no siedem na dziesięć. Tutaj w legendarnych ten skin, którego już mam i ten też. To zacznijmy sobie od tego. No ten no jest taki no, nietypowy, bo nie każdy skin ma taką głowę. Na przykład ten czy ten ma taką normalną.
Ale ten, oceńmy sobie jego. Myślę, że on takie osiem na dziesięć, bo ten duszek to nawet już widziałem trailery jakieś z nowych tych. To ten duszek mi się najbardziej podobał, Dead Fred. Jego, no, on za dużo z sobą też nie pokazuje, więc myślę tak siedem i pół na dziesięć, bo jednak za dużo w sobie nie pokazuje. Tu jest tylko takie biało-czarna, jakby to nazwać, szmatka z uśmiechem, bo tu nawet widać, że takie wycięte i ząbki dodane. To nawet z dołu tutaj widać, popatrzcie tutaj na dół. I no. Więc tu jeszcze jest ten. On no nawet fajny jest, ale no on, no, oceniłbym go tak osiem na dziesięć też, osiem i pół, coś takiego. No osiem i pół, bo mi się strasznie podoba. A więc tutaj emotki. Tu ta emotka, no normalna emotka, nie wiem jak ją ocenić. Specjalna. Ją od razu używamy zamiast dabowania. I teraz to kręcenie. Ja nie wiem teraz jakiego tauna wybrać. Czy tego? Czy się tak jakby boję? Czy tego? Ej, to mi pasuje w sumie do tego, że tak straszę jakby. Ej, dobra. Zamiast kręcenia. I ym, myślę, że to są takie emotki. Animacje jeszcze takie, czy takie? Nie, ta mi się bardziej podoba. Że tak chodzi po prostu. No więc ym, ym, ja myślę, że już będę kończył jeszcze spin. Dobra, pięć naraz. Więc no, zostawcie subskrypcję i lajka, <laughs> bo jeszcze dzisiaj o to nie prosiłem. I na pewno mi wypadnie legenda, więc kręcimy. Uwaga, pierwszy skin epicki. Drugi skin to jest, uwaga, uwaga, albo nie coś specjalnego, ale na szczęście w ogóle ten sam chyba. I epickie, chyba ktoś tutaj nie zostawił subskrypcji. Dobra, epicki mm, i epicki, no chyba ktoś subskrypcji nie zostawił, no trudno. Ale może teraz ktoś zostawił, to może jeszcze raz zakręcimy. No. I uwaga. O! A jednak. Ale tam był w ogóle kotek. Nie, musimy jeszcze raz. To jest za bardzo wciągające, żeby jeszcze raz nie zakręcić.
Ym, mm, nie no, Mikołaj. Ale święta są za parę miesięcy. Trzeba zakręcić jeszcze raz, bo w końcu legenda musi wypaść. Albo jakiś fajny epic. O! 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 No i w końcu ktoś zostawił subskrypcję. I nowy, nowa legenda jest. No więc ja już tutaj tak o, będę kończył ten odcinek. I wy też ocencie cały ten Stumble Pass y, od jeden do dziesięciu w komentarzach, a ja się już z wami żegnam. To był Kaktus, cześć.